Niewątpliwie każda kolejna edycja profesjonalnego testu flotowego jest dla nas też swego rodzaju edukacją. Staramy się, aby ten test był z roku na rok coraz bardziej profesjonalny.
Przed chwilą jeździłem autem Skoda Citigo z wyposażeniem wnętrza w Monte Carlo. Samochód dopracowany naprawdę w drobnych szczegółach, świetne prowadzenie, doskonale wyciszony. Silnik, mimo że trzycylindrowy, ale bardzo dynamiczny, jednocześnie spalanie poniżej 5 litrów, chwilami na 3 litry. Doskonale się prowadzi, naprawdę fajny samochód.
Nowością w tej piątej edycji jest fakt, że dotychczas samochody wybierane były przez członków stowarzyszenia spośród wszystkich dostępnych na rynku samochodów. W tym roku skorzystaliśmy z nowej możliwości. Otrzymaliśmy ranking samochodów najczęściej sprzedawanych na rynku, samochodów sprzedawanych oczywiście do flot i wybraliśmy z pierwszych piętnastek tego rankingu samochody, które obecnie w dniu dzisiejszym i przez najbliższe 2 dni będziemy testować. Są to samochody dobrane według marek, według pojemności silnika, według takiego wyposażenia, jakie są wpisane do tego rankingu, jakie udało nam się pozyskać od importerów samochodów.